Mnie próbowano wmanewrować w skandale, gdzie ja w ogóle nie jestem skandalistką.
Masz ambicje, że teraz ty idziesz na front jako piosenkarka i będzie trochę comeback, że teraz ciebie będzie po prostu więcej śpiewającej niż jego grającego?
Wyobraź sobie, że to ja zapisałam go do szkółki piłkarskiej i to ja z nim jeździłam cały sezon na każdy mecz.
A tęsknisz ogólnie za koncertowaniem?
Bardzo tęsknię. Teraz jestem dumna, że jestem łak. A pokaż mi taką fajną łak. Oprócz Ani Lewandowskiej i jeszcze moich koleżanek oczywiście.
Gdybyś zapytała swojego syna, gdzie on czuje się najbardziej komfortowo, to on powiedziałby, że moim domem jest Barcelona?
Nie. O, jak ja go pytałam, to on mi powiedział, tam gdzie jest mama i tata i Noelka. Nie lubię show biznesu, nie mam parcia na jakieś takie, wiesz, na siłę promowanie się. Tutaj jest nagonka mediów, gdzie Marina już zrezygnowała, już jest, wiesz, luksusowe wakacje, po prostu torebki, jakieś głupoty w mediach, wiesz, to był bardzo ciężki dla mnie okres. Nie wierzę w siebie tak, jak wierzą we mnie moi fani i moi odbiorcy. To jest Wojtek, który zakończył karierę, po 3 miesiącach wrócił i zdobył 3 trofea w Barcelonie. Marina, zrób nową wersję glam popu.
A ty masz w sobie frustrację, którą miałaś jeszcze jakieś powiedzmy 5, 6, 7 lat temu, że w świadomości Polaków bardziej myślano o tobie jako o żonie Wojtka Szczęsnego zamiast o piosenkarce.